Mamy tutaj wahacze, mamy tutaj wózek. Myślałem, że pójdzie to dosyć łatwo. Niestety nie poszło. Także jutro wędruje to do piasku. Widzimy, rant jest oczyszczony z korozji. Tutaj była największa korozja, to zostało wycięte i wstawimy tutaj nową część. Efekt po użyciu neutralizatora. Ładnie nam to związało. Jest przygotowane do dalszej obróbki. Jesteśmy pod samochodem. Muszę usunąć całą tą konserwację. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. Przewody oczywiście są do wymiany. Kiepsko wam tu pokazać, bo jestem nisko. Są takie elementy jak tutaj. Więc to trzeba wstawić. No. Dobra. Widzicie? Teraz dobrze to widać. Lewa strona taka bardziej czerwona, a wszystko inne dookoła jest do usunięcia. Także trochę pracy tutaj jest. Wiem, jestem brudny, ale usuwam konserwację. Tak człowiek niestety wygląda. Chodźcie, coś wam pokażę. Nasze nadkole tutaj. Trzeba sięgnąć niestety tutaj głębiej. Najgorzej jest usunąć tutaj masę. No ale tak wygląda na przykład usunięty kawałek masy. Tutaj z naszego rantu. On się znajduje z drugiej części tam. No jest przyjemnie. Tu za chwilę sobie wstawimy blachę. Mamy już to tutaj zakonserwowane. Neutralizator jest wrzucony, pospawany. Odebrałem właśnie elementy typu wózek i wahacze z piaskowania. Za chwileczkę Wam pokażę, jak to wygląda, jak to się prezentuje. Moim zdaniem efekt jest naprawdę super. Nie ma dziur. Są jakieś delikatne takie wżerki, ale to jest normalne. To ten samochód, tak jak wspomniałem ostatnio, ma ponad 20 lat, takie rzeczy się dzieją.
Natomiast w tej chwili trzeba będzie zabezpieczyć to epoksydem. Na to pójdzie farba poliuretanowa. Także zabezpieczymy to, żeby to wytrzymało oczywiście jak najdłużej. Co do progów, słuchajcie, widzieliście w ostatnim odcinku, była tutaj gruba pomyłka, przyszły progi nie te, o czym już wspominałem. Natomiast okazuje się, że progów do BMW E46 w nadwoziu coupe na tą chwilę niestety nie ma w żadnej hurtowni, w żadnym sklepie, są dostępne jedynie w ASO. O cenę tego nie pytajcie nawet. Także pozostaje mi jedynie poczekać, aż się trafią te progi gdzieś, może mam nadzieję wkrótce to nas...
Że wam tutaj efekt po piaskowaniu. Jak widzimy tutaj dwa wahacze i wózek nasz. Delikatne takie wżerki wiadomo są, bo tutaj była najgłębsza korozja. Ale reszta jest, powiem wam, o, to troszeczkę zniszczyło gumę, ale tak to wygląda mniej więcej tutaj. Wszystko trzeba zabezpieczyć.
Dzisiaj zajmujemy się wstawianiem blach, spawamy to wszystko ładnie, żeby miał ręce i nogi. Tu również mamy ubytki, musimy wstawić. Proces nakładania epoksydu. Zbiornik paliwa został zrzucony. Tak się tutaj nam to wszystko prezentuje. Trochę korozji jest, trzeba będzie się tym zająć. Zacząłem usuwać konserwację, tak mniej więcej to już wygląda. Widzicie, jaki jest bałagan, jak to wszystko się prezentuje tutaj. Częściowo widać jest usunięte, a częściowo została do usunięcia. Brudna robota, powiem wam tak. Czyszczenie, spawanie i człowiek wygląda w tak. Zabieram was pod samochód i dosłownie dwa zdania. Ach.
Zobaczcie, tutaj już mamy częściową konserwację. Częściowo konserwacja jest ładnie usunięta, pięknie to wygląda. A tutaj została konserwacja, to wszystko będziemy musieli zerwać. Jest co tutaj robić, powiem Wam. Ciężko to schodzi. O, zobaczcie, tutaj mamy zerwaną konserwację, a tutaj to wszystko jest do usunięcia. Dobra, chodźcie pod samochód. Słuchajcie, tak wygląda wszystko tutaj ładnie, musimy to oczyścić. Druga strona jest już przygotowana do aplikacji neutralizatora korozji, później podkładu oczywiście i zabezpieczenia. Tutaj dopiero się za to wziąłem. Idzie to bardzo ciężko. Dodatkowym problemem jest fakt, że ten samochód jest tylko, tak jak widzicie, na kobyłkach, więc bardzo nisko nad ziemią. Podzielę sobie to na tą całą tutaj obszar podzielę sobie na dwa etapy, czyli oczyszczę tutaj właśnie miejsce, gdzie przychodzi zbiornik, zawieszenie. To sobie zakonserwuję, wrzucam, składamy to do kupy. Samochód wjeżdża na kanał, gdzie z tamtego miejsca będę mógł przejść do drugiej strony samochodu i robić analogicznie to samo. Także jak widzicie, za wiele miejsca nie mam. Dodatkowo trzeba tutaj pojechać sobie to wszystko szczotką, co no niezmiernie brudzi. Tak jak widzicie, jestem cały usmolony. Jeszcze nie wiem, w jaki sposób będę nakładał epoksyda. Będziemy jakoś się tu męczyć. Także widzicie, to wszystko na tą chwilę tak wygląda. Zobaczycie, jak już nałożymy neutralizatora, epoksyda i konserwację. Umyjemy sobie tutaj to wszystko. Jak widzicie, jest ładnie wszystko oczyszczone. Także plan działania jest następujący. Myjemy sobie całe tutaj to podwozie. Oddajemy tutaj neutralizator rdzy. Na to pójdzie epoksyd później i na to pójdzie już nasza izolacja, czyli konserwacja w tym wypadku. Tak to wygląda na tą chwilę. Tą część samochodu zrobimy sobie z kanału, bo będzie dużo wygodniej. I również tam z przodu też zrobię sobie wszystko z kanału, żeby było łatwiej i wygodniej. Także ja zabieram się za rozrobienie chemii i zaraz myjemy to wszystko, czyścimy.
Wahacze i wózek zostały już pomalowane. Mastyki na rantach też również są już nałożone. Nakładam neutralizator korozji. Jak widzieliście, mamy już neutralizator korozji położony na wszystkie tutaj elementy skorodowane. Najlepsze, że dopiero po upływie 24 godzin według specyfikacji producenta przy dzisiejszej temperaturze okolice 20 stopni mogę na to dopiero położyć cokolwiek po 24 godzinach. W tej chwili już widzimy położoną masę tutaj bitumiczną wypełniającą nasze tutaj wszystkie niedociągnięcia, jakieś tutaj rozwarstwienie przy blachach. Kolejny tydzień dobiega końca. Na tą chwilę nie mogę nic więcej zrobić przy BMC. Te wszystkie środki chemiczne, cała chemia potrzebuje teraz czasu, żeby się nam to ładnie związało. Chwilę ja się z Wami żegnam. Widzimy się w kolejnym następnego odcinka. Śledźcie, co odcinek myślę jest ciekawszy. Tyle. Cześć.